Ja idę do ogniska.
Dobrze.
Daniel, uważaj!
Ale kto?
Bartusia zabiorę.
No i Kamila.
Moja ciocia.
Kamil to za nią, to razem z jednej klasy.
No. Tak?
Mhm.
O.
No i będziemy wracali, to cię zabierzemy.
Dobrze. Maniuś, co ty kombinujesz? Maniuś, nie na mnie.
Maniek tam rękawice?
Polecisz tam zaraz.
Nie, moje.
Muszę być zawsze ja.
Tak, bo ty no jesteś z boku.
Wiem, że jestem piękna. Wiem, że jestem piękna, ale bez przesady.
No nie, nie przesadzajmy, Monika, nie przesadzajmy, no.
Filmuj, filmuj te ujęcia. Nie!
On wie, kogo nagrywa.
Haha.
<laughs> Przykro mi, Gucia, jestem zajęta.
Dobra, to już. O, jaki pech, będę. Ała!
Pamiętaj, że razem siedzimy na polskim.
To co? Grozisz mi.
Jasne.
Tu głos jest.
O kurde.
Bambus, zasłaniasz konie.
Chciałam powiedzieć o fu, ale będą góry.
Będą sanie, niczym koniki.
Góralskie koniki!
Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki.
Panny, przy nich Janosiki.
Maniek!
Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki.
Saniach panny, przy nich Janosiki.
Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa.
Para pa pa, para pa pa, para pa pa pa. Pa para pa pa, para pa pa, para pa pa. Pędzą, pędzą sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Nie no, kurde,
No dałem przypał! No, grajka górska.
Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracać do hal. Śpiewać mi tu, chłopaki! Z życiem, z życiem! Zaraz będzie herbata, no.
Gdyby...
Co? Co? O, dobre, dobre.
Co jak znice, lecz dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko
Gdy widzę słodycze, to kwitę, a o tym mi się to jak nice.
Lecz dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, tylko chcesz.
Że połknąłbym jak co tylko, tylko chcesz.
A jak będziemy dojeżdżali, to śpiewamy lornetkę. Umiecie?
Nie.
No masz, nie umiecie lornetki?
A co to jest?
Kupiłeś lornetkę.
Literka L!
Mówi, czemu żeście nie słyszeli?
Literka K! Literka
A co? Ale długa? Nie wiem! Mateusz!
O, kamery co wiozą!
Uwaga!
Nie chcesz, żeby pokazała?
Dawaj!
Trzyma się!
Ej, co jest? Podejdź. Tak,
Jeden!
Dobra, ja też zjadę. O Jezus! Wychodzi, że ojciec po kiełbasę pójdzie.
Tak to wygląda. A gdzie kiki są?
Dobrze.
Była. Kto chce marchewkę upiec?
A niezdrowa tutaj.
W Afryce nie do oburwazy.
To nie jest śmieszne, wcale a wcale.
Boże już! Następny raz nie wracam.